Nie masz czasu na siłownię? To żadna wymówka. Zabierz ze sobą gumę i ćwicz tam, gdzie chcesz. Pierwsze ćwiczenie to przysiad z gumą. Stań prosto na gumie, nogi rozstaw na szerokość bioder. Chwyć gumę oporową w obie dłonie i unieś ręce nad głowę. Guma powinna być lekko napięta. Plecy proste, brzuch napięty. Rozpocznij ruch w dół, wykonując przysiad. Schodź w dół, zginając kolana i utrzymując ciężar ciała na piętach. Upewnij się, że kolana nie wychodzą poza linię palców stóp. Podczas schodzenia w dół utrzymuj ręce wyprostowane i uniesione nad głową, stawiając opór gumie. Powtórz piętnaście razy. Kolejne ćwiczenie to rozpiętki stojąc. Stań prosto, stopy na szerokość bioder. Trzymaj gumę na wysokość klatki piersiowej, ręce proste. Rozciągaj gumę na boki, trzymając ręce proste. Wróć do pozycji wyjściowej. Wykonaj piętnaście powtórzeń. Stań na gumie, stopy na szerokość bioder. Trzymaj końce gumy w dłoniach. Zginaj ramiona, mając łokcie blisko ciała. Wróć do pozycji wyjściowej, wykonaj piętnaście powtórzeń. Wykroki z gumą. Stań w wykroku, przednia stopa na gumie, końce gumy w dłoniach. Schodź w dół, zginając kolana, aż tylne kolano prawie dotknie ziemi. Wróć do pozycji wyjściowej. Wykonaj dwanaście powtórzeń na każdą nogę. Martwy ciąg. Stań na gumie, stopy na szerokość bioder. Trzymaj końce gumy w dłoniach. Schyl się do przodu, utrzymując plecy proste, aż dłonie sięgną do kolan. Wróć do pozycji wyjściowej, wykonaj piętnaście powtórzeń. Zaczep gumę oporową o lampę lub inny solidny punkt zaczepienia. Chwyć oba końce gumy w dłonie. Stań w lekkim rozkroku, stopy na szerokość bioder. Trzymaj gumę naprężoną, wyciągając ręce przed siebie tak, aby dłonie były na wysokości mostka. Ręce powinny być wyprostowane, a plecy proste. Napnij mięśnie brzucha, aby stabilizować korpus. Trzymaj gumę w tej pozycji przez trzydzieści sekund. Skup się na utrzymaniu stabilnej postawy i równomiernym oddechu. Upewnij się, że guma jest dobrze zamocowana i nie ma ryzyka jej zerwania. Stań przodem do punktu zaczepienia gumy. Chwyć gumę prawą dłonią. Lewą rękę umieść na biodrze lub swobodnie opuść wzdłuż ciała. Odsuń się od punktu zaczepienia gumy, aby guma była napięta. Prawą nogę zakrocz do tyłu po skosie, tak aby prawa stopa znalazła się za lewą nogą. Noga powinna być wyprostowana. Jednocześnie rozciągnij maksymalnie prawy bok ciała, starając się nie zginać tułowia do przodu ani do tyłu. Utrzymuj plecy proste, a biodra skierowane do przodu.
Kolejne ćwiczenie to wiosłowanie w opadzie tułowia. Stań na gumie, stopy na szerokość bioder. Pochyl się do przodu, plecy proste, kolana lekko ugięte. Podciągaj gumę do siebie, ściągając łopatki. Wróć do pozycji wyjściowej, wykonaj piętnaście powtórzeń. Zaczep gumę oporową do górnej krawędzi drzwi za pomocą specjalnego uchwytu. Stań twarzą do drzwi w odległości umożliwiającej lekkie napięcie gumy. Ustaw stopy na szerokość bioder. Wykonaj lekki przysiad, utrzymując kolana lekko ugięte. Z tej pozycji ściągnij łopatki w dół i do tyłu, jednocześnie przyciągając uchwyty gumy w kierunku bioder. Wykonaj ruch kontrolowany, unikając gwałtownych szarpnięć.